Nazywam się Teresa Osowska. Dzisiejszy podcast psychologiczny z cyklu Zrozumieć Siebie jest zatytułowany Kiedy para nie może począć dziecka. Trudności natury psychologicznej mogą być przyczyną niepłodności, a nawet bezpłodności pary. Bezpłodność oznacza trwałą niezdolność do poczęcia dziecka. Częściej używa się terminu niepłodność. Niepłodność to niemożność zajścia w ciążę pomimo regularnego współżycia przez parę trzy cztery razy w tygodniu przez okres dwunastu miesięcy bez stosowania środków antykoncepcyjnych. Czasami warto sprawdzić, czym ktoś myśli o sobie, że jest niepłodny, czy też, że jest bezpłodny. To są dwa zupełnie różne stany wewnętrzne. Praca wewnętrzna z parą nad trudnościami występującymi w związku może pomóc parze w poczęciu dziecka. Płodność jest związana bardzo z małżeństwem, z instytucją małżeństwa, z decyzjami o tym, że kobieta i mężczyzna wchodzą w związek i że chcą potem mieć swoje dziecko. Często już decyzja o zawarciu związku małżeńskiego jest związana z tym, że dziecko się poczyna. Przykładem jest tu rodzina, w której mężczyzna dwadzieścia osiem lat był w kolejnym związku. Wcześniej żadna z partnerek nie była kandydatką na żonę dla niego, głównie jeśli chodzi o jego matkę. Matka nie widziała dobrej kandydatki na żonę dla swojego syna. Kiedy partnerka mężczyzny zaszła w ciążę, mężczyzna pomyślał, poczęło się dziecko, klamka zapadła, nie ma drogi ucieczki. Podjął wówczas decyzję o małżeństwie, oświadczył swojej matce, albo ta, albo żadna inna, i ożenił się. Inny przykład. Młode małżeństwo po trzydziestce, kilka lat po ślubie, kupili duże mieszkanie z pomocą rodziców. Mężczyzna nie był pewien, czy chce zostać w małżeństwie. Nie chciał mieć dziecka w tamtym momencie. Kiedy kobieta zaszła w ciążę, poroniła. Poronienie nastąpiło, ponieważ zarodek ludzki potrzebuje energii witalnej od matki i ojca, aby zaimplementować się w ciele matki i urodzić się po dziewięciu miesiącach.
Ta kobieta była gotowa, żeby urodzić dziecko. Bardzo przeżyła utratę tego dziecka. Mężczyzna odetchnął z ulgą, gdyż jego droga do wyjścia ze związku była ciągle otwarta. Dodatkowo kobieta bała się zajść w kolejną ciążę, ponieważ obawiała się, czy sobie poradzi, gdyby poronienie powtórzyło się. Ta para podejmowała liczne próby poczęcia dziecka, które nie dały efektu. Inne trudności psychologiczne pary mogą też przekładać się na to, że parze trudno jest począć dziecko. Kiedy kobieta obawia się, że zachodząc w ciążę nie zdobędzie właściwego wykształcenia, to jest to jedna właśnie z takich sytuacji. Jedno z rodziców może być zidentyfikowane z kimś z rodziny pochodzenia, dla którego urodzenie potomka miało właśnie takie negatywne konsekwencje. W tej konkretnej sytuacji matka mężczyzny, ponieważ urodziła dziecko, była zmuszona do wyjścia za mąż i została na wsi. Przerwała swoją edukację i miała w swoim odczuciu bardzo trudne życie. Czasami para jest bardzo skupiona na podstawowych potrzebach materialnych, na spłacie kredytu, zdobyciu zawodu czy wykształcenia i wówczas dziecko nie przychodzi na świat. Kiedy para jest gotowa na poczęcie dziecka i ma zasoby finansowe, do poczęcia nie dochodzi. Kiedy w historii rodziny były sytuacje głodu, wielodzietności i dzieci patrzyły na to, jak mama i babcia co roku rodziły dzieci, to potomkowie tych rodzin częściej wybierają taki sposób życia, w którym raczej gromadzą dobra materialne. I w tych rodzinach bezdzietność może być atrakcyjną formą życia. Warto poznać historię rodziny. Często rodziny, które mają kłopoty z poczęciem dzieci, mają doświadczenia biedy i wielodzietności we wcześniejszych pokoleniach. Przekonanie kobiety lub mężczyzny, że dziecko jest obciążającą inwestycją finansową, na którą para nie może sobie pozwolić, może bardzo utrudniać poczęcie dziecka. Jeśli para podjęła decyzję o aborcji z powodów finansowych, to opłakanie tego faktu, psychologiczne przepracowanie tej straty może otworzyć drzwi do poczęcia własnego dziecka. Jeśli wewnętrzne standardy rodziców odnoszące się do tego, co chcą zaoferować własnemu dziecku po urodzeniu się, jaki dobry prywatny żłobek, przedszkole, prywatną szkołę chcą ofiarować dziecku, to taka perspektywa rodziców będzie istotną przeszkodą w tym, żeby dziecko mogło się począć, ponieważ jest to w jakimś sposób od początku zniechęcające. Warto się skupić na tym, że standardem, którego dziecko bardzo potrzebuje i bardzo małżonkowie potrzebują, jest poczucie bezpieczeństwa, miłość do dziecka, poczucie spełnienia, że są to wartości, które nie są, nie wymagają finansów. Są rodziny, w których trudno urodzić się chłopcem. Gdyby męski potomek począł się w tej rodzinie, byłby bardzo zagrażający dla ojca. W związku z tą sytuacją ojcowie mogliby mieć wypadki albo choroby zagrażające życiu. Taka sytuacja miała miejsce wielokrotnie w rodach królewskich lub po prostu bogatych. Jeśli w takich rodzinach na świat przyszli męscy potomkowie, to wrogowie takiego mężczyzny mogli planować jego śmierć. I w takiej rodzinie, która ma takie tradycje, męscy potomkowie mogą być zagrożeniem, konkurencją do przysłowiowego tronu i wtedy rodzą się dziewczynki, które mają się dobrze. Istnieje rodzaj lęku przed poczęciem, który jest związany z tragicznymi wydarzeniami w rodzinie, w których, które dotyczyły dzieci, małych dzieci. Jeśli w historii rodowej doszło do przypadkowego zatrucia dziecka, to rodzina może mieć trudności z poczęciem potomstwa. I w takiej sytuacji wydobycie z historii rodziny tej trudności i przepracowanie jej może być bardzo pomocne dla pary, która stara się o dziecko. Praca transgeneracyjna z doświadczonym terapeutą może pomóc w przypadku, kiedy para przeżyła wcześniejsze poronienie lub aborcję. W przypadku poronienia często przyjmuje się, że jest to wydarzenie losowe o małej wadze dla rodziców. Tymczasem zarówno kobieta, jak i mężczyzna mogą mieć duże trudności, aby poradzić sobie ze stratą dziecka poronionego. Koncentracja pary na tym, aby począć kolejne dziecko, może dodatkowo utrudniać opłakanie tej straty. W rodzinach, których trudno jest począć dziecka, nie jest to takie łatwe. Bardzo często również rodzice pary i dziadkowie mieli jakiś konkretny problem z poczęciem dziecka. Nad tymi sytuacjami również można pracować. I jest to praca psychologiczna, która nie wymaga drogich procedur, dużych nakładów. Jest też metodą dostępną.
Warto sobie zdać sprawę, że w wielu rodzinach ma miejsce presja społeczna, aby młodzi ludzie zostali rodzicami. Zarówno rodzice, jak i para, która planuje poczęcie dziecka, porównują się z ludźmi w swoim wieku i może to stanowić potężne źródło presji, źródło napięcia wewnętrznego, które tutaj jest czynnikiem przeszkadzającym w tym, żeby para mogła spokojnie począć dziecko. W sytuacji, kiedy para decyduje się na przykład na adopcję, ten rodzaj presji bliskich, znajomych, rodziny znika i często mogą począć własne dziecko. Obniża się napięcie emocjonalne w parze, wzrasta zadowolenie z siebie i z dzieci i dochodzi do tego, że rodzi się własne dziecko. Przykład kliniczny. Małżeństwo około czterdziestki nie mogło mieć własnych dzieci. Zdecydowało się na adopcję dwóch chłopców z tych samych rodziców. Po zakończonym procesie adopcyjnym kobieta zaszła w ciążę i urodził się ich syn. Pierworodny syn tego małżeństwa jest osobą mocarną i zarządzającą. Ojciec, mężczyzna, jest starszym z dwojga rodzeństwa, ma młodszą siostrę. Siostra ojca pracuje zawodowo, ale nie założyła własnej rodziny, ma zdiagnozowaną chorobę psychiczną. Matka jest jedną z trojga rodzeństwa. Opiekowała się swoją młodszą siostrą, która sprawiała kłopoty wychowawcze. Obydwoje małżonkowie są najzdrowszym elementem pośród swojego rodzeństwa. Tak można powiedzieć. Podstawową trudnością tej pary było to, że kobieta wcześnie straciła swoją matkę i przed wejściem w związek małżeński długo w swojej podświadomości tworzyła rodzinę zastępczą z własnym ojcem dla opieki nad młodszym rodzeństwem. Proces dorastania do, do małżeństwa, do zostania matką poprzez adopcję innych dzieci pomógł we własnym poczęciu tej parze. Inny przykład, kiedy poczęcie następuje późno, kiedy para doczekuje się własnego dziecka. Ta para mieszkała w pobliżu rodziców kobiety. Matka kobiety chorowała psychicznie. Mężczyzna pracował w firmie, która zatrudniała głównie kobiety, flirtował z tymi kobietami, podnosiło to jego poczucie własnej wartości. Żona była przeciążona opieką nad swoimi rodzicami. To, że własna żona nie wydawała się mężczyźnie tak atrakcyjna, pomagało mu nie począć z nią dziecka. Zarówno mężczyzna, jak i kobieta nie mieli wyobrażenia, że bali się mieć własne dziecko, bo mogłoby być chore psychicznie jak teściowa.
Po latach bezdzietności obydwoje małżonkowie sądzili, że nie zostaną rodzicami. Znikła presja poczęcia dziecka, znikła presja tykającego zegara biologicznego. Kobieta zaszła w ciążę i szczęśliwie urodziła zdrowe dziecko. Według długoterminowych, klinicznych badań niemieckich stres, kiedy kobieta długo, nieskutecznie stara się o potomstwo, powoduje skłonność do pewnych chorób. Te choroby, które długo, bezskutecznie się starają o to, żeby zostać matkami, częściej chorują na schorzenia układu limfatycznego i układu kostnego. Co mówią bajki na ten temat? Bajka pod tytułem Calineczka opowiada o tym, jak wiele można przekroczyć trudności tak zwanych obiektywnych, żeby znaleźć partnera, który na poziomie duszy jest dobrym partnerem. W tej bajce starsza kobieta bardzo chciała mieć dziecko, ale nie miała męża. Poszła do czarownicy i poprosiła o pomoc. Czarownica obdarowała dojrzałą kobietę maleńką dziewczynką, piękną jak kwiat. Uroda dziewczynki przyciągnęła uwagę kreta, różnych innych męskich zwierząt z okolicy. Mysz polna upodobała sobie dziewczynkę dla kreta. Mysz podziwiała kreta, ponieważ był bardzo bogaty, miał pełną spiżarnię i piękne futerko. W tej bajce różne kobiety z otoczenia wywierały presję, by dziewczyna wyszła za mąż za kandydatów, którymi kobiety z otoczenia były zachwycone. Dziewczyna nie była zachwycona tymi kandydatami. W głębi duszy była zrozpaczona, ale nie widziała dla, dla siebie innego wyjścia. W tej bajce nie ma postaci ojca, który mógłby ochronić dziewczynę. Matka nie chroni jej wystarczająco dobrze i to inne kobiety z otoczenia decydują o jej życiu. Dziewczyna Calineczka jest w rozpaczy, w depresji i sama nie wie, czego potrzebuje. Pomoc przychodzi z zewnątrz, od kogoś, kto zna istoty podobne do Calineczki. Osoby, które są poruszone przedstawianymi tematami, zapraszamy do kontaktu z terapeutami ośrodka Aditus poprzez stronę aditus kropka p l. Dziękuję.